Nagrywam właśnie drugi, to chyba trzeci film, bo ten pierwszy był z Brawla, a ten drugi to właśnie nagrywałem, no i źle nacisnąłem, no i się skasował. Znaczy, nie, no wystawię go na YouTube'a, ale po prostu nie mogę już dalej nagrywać, więc nagrywam ten trzeci film i przepraszam was za to. <clears throat> Dobra, kontynuujemy. Robimy te szyby. Zrobimy szyby, zrobimy podłogę i w następnym filmiku po prostu dokończymy ten domek, ok? Dobra, wyszukamy sobie. Dobra, tutaj mamy. Takie wielkie szyby zrobimy chyba, nie? Będzie w porządku. Tutaj sobie zrobimy jedno okno, tutaj kolejne okno i tu sobie wybudujemy znowu taką wielką ścianę. Oj. No dobrze. Więc zrobimy tą podłogę, tak? Skończymy podłogę, więc się żegnamy, tak? A w następnym filmie po prostu yy, dokończymy to, ale nie wiem, czy na następnym, bo po prostu ja w tamtym filmie zapowiedziałem, że macie mi napisać w komentarzach, jaki mam następny film nagrać, więc to będzie po tym filmiku, co będę nagrywał z tego, z tych komentarzy. Więc może albo będzie już trochę skończony, albo na, dokończymy go na filmiku, ale jak dobrze wiem, dokończymy go na filmiku. Bo tak to, no nie wiem, bo to, to dla was to nie będzie film, jak ja sobie zbuduję poza filmikiem i później po prostu już będzie koniec i koniec filmiku, nie? To już nie będzie co nagrywać dla was. A tak to sobie zbuduję na filmiku. Będziecie wszystko widzieć, jak ja buduję. A tak to nie ma sensu, bo nie będziecie widzieć tego. Więc buduję to właśnie dla was. Żebyście widzieli.
I jeszcze raz przypomnę, jak znacie, jak nie znacie Minecraft, jak znacie Mani-, y, jak nie znacie Minecrafta, to dajcie łapkę do góry, a jak znacie Minecrafta, dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Tylko nie wiem, jak ja tam powiedziałem, czy na owró-, na odwrót, czy jak. Dobrze, więc w następnym filmiku będziemy sobie go, jakby to powiedzieć, um, meblować. Może zrobimy jakieś pięterko tam fajne u góry. Coś na pewno dokończymy, więc widzimy się następnym razem. Nara!